Już pierwszych zajęć już na pewno będą jakieś tam.
A kiedy będą pierwsze zajęcia?
Czy tak, ogólnie pierwsze spotkanie organizacyjne planuję na 7 maja, to jest sobota, godzina 14.
Kiedy planujesz?
Na tym spotkaniu będę omawiał kwestie, kiedy zajęcia, jak zajęcia, jaka kwota za zajęcia, czym będą się zajęcia charakteryzowały. Muszę wspomnieć, że nie tylko tam będzie hip-hop, będzie też tam taniec towarzyski, bo Fame, szkoła tańca Fame, która teraz istnieje, zajmuje się właśnie tańcem towarzyskim.
Tańce towarzyskie.
Jest tam dobry instruktor, tancerz, który uczy pary właśnie przygotowuje pary do turniej, prawda? No i z tego co wiem, te pary taneczne sobie nawet dobrze poczyniają. Ja jestem otwarty na wszystkie style tańca i każdy tancerz, który tańczy, czy to hip-hop, czy to taniec towarzyski, czy to balet, czy to modern jazz, czy jazz, powinien być na wszystkie style tańca otwarty. Nie może się szufladkować, nie może być zamknięty tylko taki właśnie sterylnie, prawda?
Mhm.
To dla mnie jest bardzo istotne i podejrzewam, że moich ludzi, znaczy hip-hopowców, którzy będę też namawiał do tego, żeby próbowali tańczyć właśnie, próbowali sił w tańcu towarzyskim.
Rozumiem, że wszyscy zainteresowani będą mogli się zapisać do Twojej szkoły, tak?
Ja jestem otwarty dla wszystkich, od 6 do 106 lat.
Super, fajnie.
<laughs> Mam zajęcia z dziećmi, bardzo lubię pracę z dziećmi, mam zajęcia z młodzieżą i również mam zajęcia z rodzicami, co ta grupa nawet dosyć fajnie sobie poczynia i myślę, że tutaj nakłaniam rodziców w ogóle do tego, no bo jednak ile można siedzieć przed telewizorem z pilotem w ręku i pstrykać?
Jasne, to jest alternatywa po prostu do tego, żeby fajnie spędzać czas.
Oczywiście, że tak. Ruch to zdrowie. Ja twierdzę, że kto się rusza, ten ma lepsze samopoczucie, jest bardziej dotleniony i lepiej życie mu mija. Tak sobie myślę. No tak jest. No mi bynajmniej.
Fajnie, dużo pracy masz przy założeniu teraz szkoły, tak?
No troszeczkę jeżdżę. No fakt faktem, że jest to strasznie szybko robione, bo to jest tak, ja to nazywam na sportowo, bo bardzo szybko się to jakby rozwinęło, bo właśnie na rytmie ulicy się jakby poprzez taką rozmowę inną, taką, znaczy zwykłą rozmowę na temat tego, że chcę założyć coś tu w Poznaniu i tak dalej. I dostałem taką propozycję, tak po prostu, o tak, z ręki. No i od razu człowiek się wziął.
Jesteś szczęściarzem, słuchaj.
No i nie każemy się to właśnie, i powiem szczerze, że warunki tam są no po prostu dla mnie za duże.
<laughs> Ja myślę, że tutaj wszystko wróżysz temu, że to się dobrze rozwinie i
No chciałbym, żeby to się rozwinęło tak, żeby no Poznań wiedział, że... Bo w Poznaniu jest dużo szkół, jest dużo konkurencja. Ludzie...
trudno jest otworzyć taką nową szkołę. Nie bałeś się tego troszeczkę?
Czy boję się, no bo teraz jak uczę na przykład w szkole, tutaj w Bestajmie i powiem tak, że jakiś mam stały dochód, nie? Jeśli mam patrzeć na sferę dochodu, przypuśćmy, nie?
Mhm.
Aczkolwiek zawsze dla mnie to była jakby drugorzędna sprawa. Ja jestem idealistą i wolę, żeby dużo rzeczy lubię robić z idei do tego, co kocham robić.
Aha.
I powiem tak, że jeśli mam być szczery co do tego otwarcia i w ogóle i tak dalej, jest trochę pracy. Co do konkurencji,
Zobaczysz pewnie, jak to będzie.
zobaczę. Ja twierdzę, że ja bym chciał taką stworzyć taką szkołę, że jak młodzież przychodzi na zajęcia, to się czuje też jakby w drugim to dla niej był drugi dom, dla tych osób, prawda? Nie robić wszystkiego dla pieniędzy, bo to jest zgubne.
A gdybyś tak powiedział na temat poziomu szkół ogólnie, szkół tańca w Poznaniu, jeżeli chodzi o Poznań.
Znaczy powiem, patrząc tak tutaj z punktu widzenia sfery hip-hopu, ja powiem, że dobry jest poziom w Poznaniu. Dobrze tańczą ludzie. No, są lepsze szkoły i gorsze, są pośrodku też szkoły. To też zależy wszystko od instruktora. Co mnie na przykład dziwi, to to, że instruktorzy nie pozwalają chodzić na zajęcia do innych szkół tańca. Jest dla mnie to dziwne po prostu, bo tancerz powinien się rozwijać i trzeba swojego tancerza zachęcić do siebie. Jak się zachęci go do siebie, no to w tym momencie nie będę się obawiał tego, że mi odejdzie, prawda? Jak ktoś nie potrafi tego zrobić, no to jest podejście pedagogiczne trochę coś nie tak, nie?
No ty nie masz z tym problemu, tym bardziej, że ostatnio jak prezentowała się twoja grupa, to oni naprawdę było widać, że są zżyci, że jeden za drugim stoi.
Trzeba... No bo o to mi chodzi właśnie w tym wszystkim, tak? Że jednak to jest... Tak muszą właśnie odbierać ludzie swoje przychodzenie na zajęcia. Ja nie będę swoim ludziom bronił, żeby wyszli sobie gdzieś na przykład, poszli na warsztaty, tu, tam czy tam. To jest dla mnie po prostu w ogóle niepojęte.
Mhm.
A jak będzie tutaj? Ja myślę też, że dużo tutaj też w grę wejdzie cena za zajęcia, nie?
Czyli będzie okej, tak?
Taniej, będzie taniej.
Będzie taniej.
Będzie taniej i będzie lepiej.
Mhm.
No jednak ceny w Poznaniu są duże.
Czyli, no więc właśnie, także tutaj mnóstwo argumentów przeważa za tym, żeby zapisać się do twojej szkoły. Raz, że cena, dwa, super atmosfera i trzy, to, że osoby, które cię znają, wiedzą, że tutaj...
Że nie kupują kota w worku. O tak, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Że wyrażę się, bo nawet ci, co kiedyś tańczyli u mnie, wiedzą, że mam pewną ideę i mam pewien pomysł na to, żeby ludzie umieli tańczyć i myślę, że pod względem tanecznym, pedagogicznym i jakimś tam merytorycznym jestem dobrze przygotowany.
Mhm.
Kwestia jest jeszcze taka, że no, ktoś, kto przychodzi na zajęcia, musi się w tym zakochać, bo niestety nauczyć się tańczyć nie można w ciągu miesiąca. Ktoś, kto przyjdzie i powie, że no dobra, ale ja się niczego nie nauczyłem, nie? Ja się teraz też uczę, mając 35 lat, a tańcząc od 18 roku życia, więc tańczę większą połowę swojego życia, to jeszcze w dalszym ciągu się uczę. Uczę się i teorii, uczę się i praktycznie, i teoretycznie, więc czytam jakieś felietony, czytam wypowiedzi różnych ludzi starszych, czy to nawet nie tylko w sferze hip-hopu, ale innych tańców. Co jest bardzo ważne, bo każda wypowiedź jest, w każdej wypowiedzi można złapać pewien sens czegoś, co można wprowadzić w swoją jakąś tam interpretację, gdzie się na przykład zaczyna uczyć, czy przekazywać swoją wiedzę.
Musi być ta chemia.
Musi być ta chemia, no i to jest ważne, jednak taniec jest to...
Nie tylko pomiędzy instruktorem, tak, a uczącym się, ale w ogóle pomiędzy tańcem.
Trzeba stworzyć atmosferę po prostu, nie? A na przykład u mnie w Pile rok temu, jak był Salach, bo Salach był teraz drugi raz. Powiedział do mnie, że Bizon, u ciebie w szkole to ręce mi tak latały. A to jest tancerz zawodowy, więc to jest koleś, który tańczył przed 10-tysięczną publicznością. W ogóle straszna masakra. Ale mówi do mnie tak, Bizon, u mnie tak, a ja czemu? On mówi do mnie, że nie bałem się warsztatów prowadzić, tylko u ciebie to jest taki duch tam w tej swojej szkole, w Pile, mówię o Pile, taki tworzy się duch tańca, tam czuć ten taniec. Ja nie mam szkoły takiej pięknej, jak tu w Poznaniu będzie. Ja mam szkołę obdartą, gdzieś sufit obdarty, gdzieś dziura w ścianie, gdzieś jakiś tam jest graffiti, tu jakiś samochód wychodzący ze ściany. Ja takie coś właśnie dla...
Ale to tworzy klimat.
No i ten klimat jest najlepszy, tak? Bo no popatrzmy, no zobaczmy film na przykład Rocky. Gdzie najlepsi bokserzy wychodzą? Z piwnicy, tak?
Dokładnie. Nie muszą mieć pięknych wnętrz.
No, chodźmy, zobaczmy Rocky 5, jak walczył z tym Roskiem.
Tak.
Rosek był piękny, miał wszystkie te najlepsze gadżety i tak dalej, a on gdzie? W piwnicy i wygrał. O to chodzi właśnie i dla mnie, ja bym chciał też tam stworzyć coś takiego. Troszeczkę im może tam popsuję ten tam klimacik taki, co mają, ale też bym chciał stworzyć coś na zasadzie właśnie takiej tej. Nie musi być pięknie, ma być dobrze i ma być dobrze, rodzinnie i przede wszystkim, żeby był z tego owoc, czyli jakieś osiągi na turniejach, miłość do tego i to jest wszystko, nie?
Ze spokojem wszystko będzie i w Poznaniu też, więc
No pewnie. Ja myślę, że w Poznaniu mi się uda i myślę, że kwestia jest tego typu, jak to w Poznaniu będziemy, jak będę do tego podchodził, tak ludzie będą dobierali nas.
super, Bizon. My też widzimy się zaraz po długim weekendzie majowym.
Tak jest.
Będziemy cały czas mówić i zapraszać do Twojej szkoły wszystkich chętnych. I 7 maja, tak, godzina 14, sobota, jest takie spotkanie organizacyjne.
Tak jest.
Tak, dokładnie, więc macie długi weekend, aby przemyśleć sprawę.
Organizacyjnie. I konkurs stworzymy.
I stworzymy konkurs, tak, będą wejściówki, zaproszenia, także bądźcie z nami zaraz po długim weekendzie, będzie Bizon. Bizon, wszystkiego dobrego, Mówię.
Nie dziękuję, ale zapraszam.
Tak, i do zobaczenia w takim razie.
I do zobaczenia.
Drodzy Państwo, ja dziękuję dzisiaj za uwagę. Widzimy się jutro o godzinie 18. Natomiast w imieniu Marcina Zawady zapraszam na poranek w telewizji ONTV już o godzinie 9 rano. Wszystkiego dobrego, dobranoc, do zobaczenia, do jutra.